Cześć wszystkim w kolejnym odcinku z Warcrafta III Reforged. Lecimy z rozdziałem czwartym, Ponad płomieniami. Teraz został schwytany i zobaczymy, co tu będzie.
Ciekawe, czego chcą od nas te rybopodobne stwory.
Dawniej murloki nastawione były pokojowo, ale ostatnio zaczęły nas porywać i składać w ofierze.
W ofierze? Komu?
Od bardzo dawna oddają cześć jakiejś wiedźmie. Mówią, że mieszka pod oceanem i że jak nie będą składać jej ofiar, jej wudu zniszczy tę wyspę.
Nie wiedzą, że orków nie tak łatwo przestraszyć. A teraz wynośmy się stąd. Naprzód!
No i gitara.
Lokregar Nogal.
Dobra, co tu? Może coś w tych skrzyniach? No, mówiłem, że jest coś.
Ondabu. Za honor.
Dobra.
Ondabu. Za honor. Tak. Ondabu. Za zgładziciela!
Dawaj go tutaj. Księga siły.
Za honor. Nikt nie przeżyje. Tak.
O, pierścień ochrony 2.
Nadszedł twój czas.
Weźmiesz to, czy
Ondabu. Za honor.
się będziesz zastanawiać, dobra.
Tak. Ondabu. Duchy są niespokojne.
Dobra, rozwalimy im to więzienie.
Za honor. Tak.
Dobra, tego też nie będzie się męczyć tu w lochach.
Ondabu.
Zginie śmiercią w walce, jak prawdziwy rycerz.
Tak. Za honor. Za zgładziciela! Lok na roż! Lok na roż! Lokregar Nogal.
Dzięki, Manu.
Bierzmy się do roboty.
Myślałem, że już po mnie.
Mamusz.
Ondabu.
Dobra.
Za honor.
To jacyś strażnicy.
Tak.
Za zgładziciela! Tak. Ondabu.
Lecimy dalej.
Za honor.
Co tu mamy? Jakieś sługa podziemi.
Nikt nie przeżyje. Nadszedł twój czas.
Jakieś debuffy tu rzuca, dobra.
Tak. Ondabu.
To nasza szansa! Spróbujmy się stąd wydostać!
Oho, jest ich tu trochę.
Walczcie, żołnierze! Wolność już blisko!
Tak.
Dawać ich, nie no kurde, tu podwójni wrogowie są.
Ondabu. Tak.
Dobra, jeszcze dwa murloki zostały, dobra. Dawaj, jeszcze jeden.
Za honor.
Stańcie tutaj.
Duchy są niespokojne.
Niech się podleczą. Mamy coś tu?
Nadszedł twój czas.
Skrzynię jakieś zobaczymy.
Ondabu. Za honor.
Zwój regeneracji, ok.
Brak miejsca w ekwipunku. Ondabu. Tak.
Dobra, coś tu było jeszcze.
Za honor. Brak miejsca w ekwipunku.
Zwój ochrony.
Jestem wodzem hordy.
Dobra, lecimy dalej.
Tak. Ondabu. Tak. Ondabu. Za honor.
Dobra, co tutaj mamy?
Nikt nie przeżyje. Lok na rok! Wiedziałem, że nas odnajdziesz, wodzu.
Bierzmy się do roboty.
Ondabu. Brak miejsca w ekwipunku.
Większa mikstura many.
Tak. Za honor.
Pająki.
Za honor. Za zgładziciela! Tak.
Nie wiem, w którą stronę. Tu, w dół.
Ondabu.
Pająki. Tak chyba byłoby bez różnicy.
Tak. Ondabu.
Szpony ataku.
Za honor.
Brak miejsca w ekwipunku.
Nie wiem, dobra, to zużył albo wywalił.
Za honor.
Szpony ataku na pewno się przydadzą.
Tak. Ondabu. Ci ludzie walczyli dzielnie. Niestety to nie wystarczyło.
Pająki, dobra.
Ondabu. Nikt nie przeżyje. Tak. Za honor. Ondabu.
Dobra. Co tu mamy? Co to jest? Jakiś dinozaur.
Nadszedł twój czas.
Dinożaur.
Za zgładziciela!
Okej.
Tak.
No to już się gorąco robi trochę.
Za honor. Lok naród!
Dla ognia.
Tak.
Dobra, wypijmy to.
Za honor.
Aha, dobra, fajnie. Weźmy ten piorun.
Ondabu.
Będzie przeskakiwać do 8 razy nawet.
Ondabu.
Będzie spoko chyba. Na grupowe jakieś bijatyki.
Tak. Za honor. Tak. Nikt nie przeżyje. Za honor. Ondabu.
Dobra, co tu mamy coś?
Za honor.
Zwój leczenia.
Tak. Ondabu. Za honor.
Oddaję swą moc na usługi Hordy.
Duchy są niespokojne. Nadszedł twój czas.
Dobra, lecimy tutaj. Jeszcze 4 zostało.
Tak. Ondabu. Tak. Ondabu. Za honor.
Twardy gościu, nie powiem. To się da rozwalić? Niezniszczalne skały. A, da się. Aha.
Za zgładziciela!
Na takiej zasadzie to działa, dobra.
Brak miejsca w ekwipunku.
Tak. Ondabu. Za honor.
Nie ma nikogo. Lecimy dalej.
Ej, szefie, jest tu jakiś korytarz. Może zaprowadzi nas do wyjścia.
Przekonajmy się, czy zdołamy rozbić te głazy.
Przychodzisz w samą porę.
Jestem wodzem hordy.
Głazy rozwalone.
Ondabu. Lok na roż!
To jeszcze dwóch więźniów zostało nam.
Tak. Za honor. Ondabu. Lok na roż! Za zgładziciela! Tak.
Dobra, weź ten zwój leczenia.
Tak. Nikt nie przeżyje. Za honor. Ondabu. Za honor. Tak.
Okej.
Ondabu.
Tu jest niby ten zielony, ale coś tu jeszcze może jest.
Ondabu.
Zobaczymy.
Za honor. Tak. Ondabu. Nadszedł twój czas.
Kaptur przebiegłości.
Tak.
Dobra, zobaczmy.
Brak miejsca w ekwipunku.
Za honor.
Zobaczmy, co to jest. No przesuńcie się tu, chłopaki. Puśćcie go.
Lokregar Nogal.
Dobra, tak, tak. Po założeniu zwiększa zwinność oraz inteligencję o 5. Dobra, niech zostanie.
Duchy są niespokojne. Tak.
Jeszcze dwóch więźniów do uratowania.
Ondabu. Za honor. Nikt nie przeżyje.
Okej.
Ondabu. Za honor. Tak. Tak. Za honor. Ondabu.
A tutaj to chyba ja wcześniej szliśmy.
Ondabu. Za honor.
Dawaj ich tutaj.
Tak. Tak.
Berserkery cały czas rzuca.
Za honor. Bierzmy się do roboty. Lok na rok! Ondabu.
Wyczyścimy całe te lochy. <laughs>
Ondabu. Tak. Za honor.
Dobra, tutaj jeszcze coś jest. O, księga siły.
Za honor.
Trudno.
Tak. Ondabu.
Puśćcie, że go jacie.
Lokregar Nogal. Ondabu.
Dobra.
Jestem wodzem hordy. Nadszedł twój czas.
Chyba nie jesteśmy tu mile widziani.
Lokregar Nogal. Za honor. Kieruj mną.
Jesteśmy atakowani!
Bierzmy się do roboty.
Tak, wodzu.
Jestem wodzem hordy.
Już się robi. Mądry.
Już tyle? Dobra.
Wodzu, rybostwory przed chwilą zabrały Senjina. Próbowałem im przeszkodzić, ale było ich za dużo. Mówiły, że złożą go w ofierze tej swojej wiedźmy.
Nie traćmy więc czasu. Musimy go uwolnić.
Wodzu, wyczuwam tarczę ochronną wokół czarownika. Podtrzymują ją pewnie te trzy rybostwory.
Żałośni głupcy, nie powstrzymacie nas. Dostaniemy to, co nam przyrzeczono.
Senjin!
Zabili go.
Nie rozpaczaj. Wkrótce do niego dołączysz.
Powiesz to wiedźmie, kiedy spotkacie się po śmierci. Duchy są niespokojne.
Czym mogę pomóc?
Tak.
Tu nie ma czegoś jeszcze. Leczenia.
Tak.
Większa mikstura many. Ja nie mogę, ale tu ciasno.
Ondabu. Bierzmy się do roboty. Duchy są
Dobra, lecimy.
Tak.
niespokojne. Jestem wodzem hordy. Za honor.
Tak.
Lokregar Nogal. Za zgładziciela!
Nawet ich tu. Dobra, jeszcze jeden.
Nadszedł twój czas.
Czym mogę pomóc? Za hordę.
Duchy są niespokojne. Jestem wodzem hordy. Bierzmy się kieruno.
Dawać go.
Tak, wodzu.
Lokregar Nogal.
Tak, wodzu.
Wizja pokazała mi, że zabierzesz mój lud z tej wyspy. Czas nagli, młody wodzu. Ruszaj!
Tak, ale ty i twój lud idziecie z nami.
Za późno już. Nie przeżyję.
Na tych z was, którzy do mnie dołączą, czyhać będzie wiele niebezpieczeństw. Niełatwa droga przed nami. Ale jeśli chcecie w nią wyruszyć, będziecie mile widziani.
Jasne, Manusz. Idziemy z tobą. Tutaj i tak nic nas nie trzyma.
No i dobra, wziął i umarł.
Pojednajcie się ze swymi bogami, lądolubni. Tak łatwo nie umkniecie przed zabójczymi morskimi prądami.
Skąd dochodzi ten głos?
Nie wiem, ale nie mamy ani chwili do stracenia. Ta jaskinia zaraz się zawali.
Dobra. Zobaczmy, co tam dalej mamy.
Lądolubni, wymordowaliście moje sługi i zbrukaliście moje sanktuarium. Teraz za to odpowiecie. Zatopią was wściekłe fale!
Już dosyć istot złożono ci dziś w ofierze, wiedźmo. Wracaj w głębiny, gdzie twoje miejsce.
Dobrze więc, zdecydowałeś. Oddychaj głęboko. To twoje ostatnie hausty powietrza.
Wreszcie wróciliśmy w miejsce, gdzie zeszliśmy na ląd.
Wodzu, pod twoją nieobecność doszło do wybuchu wulkanu. Cała wyspa tonie.
Ile jeszcze potrwa naprawa okrętów?
Jest już na ukończeniu, wodzu.
Musicie się pośpieszyć. Będziemy mieć tu towarzystwo. Brońcie okrętów za wszelką cenę!
Dobra.
Tak.
Co tutaj się dzieje? Dobra, tu jest kopią. Dobra, okej.
Ej, a gdzie pozostali? Poszli za tobą?
Jak mogę ci służyć?
Gotów do pracy.
Dobra, podejdźcie tutaj.
Mam pomóc?
Lokregar Nogal. Ondabu.
Mamy mało cajtu.
Słyszę twoje
Gotów
Trzeba nam
wezwanie.
do pracy.
więcej legowisk.
Dobry wybór, Manusz.
Wiecie, jak wydostać się z wyspy? Ta wyspa szybko tonie. Idziemy za tobą, Manusz!
Hordy. Tak.
Dobra, dawać ich tu z powrotem.
Za honor.
Wy do...
Coś trzeba zrobić?
Ile tego drewna tutaj jest? A tutaj robicie, dobra.
Ja to zrobię.
Co tu mamy? Trzeba polepszyć pancerz na pewno i to damy jeszcze.
Czego tam?
Okej, to jest znak strażniczy. Zrobimy tak, że jeden niech tu
Kogo mam zabić?
Jak mogę ci służyć?
idzie. Siepaczy trzeba porobić. Gdzie jest? Tu jest.
Trzeba nam więcej legowisk!
Aha.
Atakują nasze miasto!
Dawać tutaj szybko, szybko, szybko.
Bierzmy się do roboty.
Mam pomóc?
Dobra. Przydałby się jakiś właśnie legowiska porobić, czyli domki.
Coś trzeba zrobić? Tu nie można budować.
Dobra, dobra.
Tu nie można budować.
Dobra, dobra.
Czego chcę? Nie ma sprawy.
Okej.
Badania zakończone.
Pancerz 3.
Duchy są niespokojne.
Okej, idą.
Bierzmy się do roboty.
Co oni z tej strony atakują?
Ondabu.
Zaraz zobaczymy. Sklep goblinów. Chyba nie.
Czego tam? Kazdingo!
Neutralnie niech tu podejdzie.
Lokregar.
Ochrony many, leczenia.
Gotowe. Gotowe.
Atakują nasze miasto!
Jestem wodzem hordy.
Słyszę twoje wezwanie.
Dawać tutaj. Ekipa.
Robi się.
Też dają radę, także.
Badania zakończone.
No.
Dawaj tu jeszcze
Praca, praca. Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
po wieżyczce.
Trzeba więcej drewna.
Chyba jeszcze 10.
Praca, praca.
Dobra, dobra.
Ja to zrobię.
Co mam robić?
Duchy są niespokojne.
Dobra.
No?
Zobaczymy 16 minut. Wykonane, dobra. Dobra, myślę, że w ten odcinek sobie w tym miejscu na razie zakończymy. Będziemy kontynuować w kolejnym. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę.
Bierzmy się do roboty.
I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Gotowe.